Siemaneczko, mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Jak widzicie, znowu akcja kukurydza. Kosimy, na dwa zestawy wozimy. Podjeżdżam do sieczkarni i zobaczcie, tutaj na tym kawałku dosyć dużo zrobiła szkody zwierzyna. Też udało mi się nagrać dziki, jak spierdzieliły. Około 10 sztuk było. Uciekły właśnie w ten kawałek, pokosiliśmy pierw tamte z prawej strony i uciekły tutaj w lewo w ten kawałek, więc na końcu powinny być. Dzik się wszędzie wpierdzieli, a tak jak tutaj już gospodarz mówił, jak dzwoni, że ma przyjechać ktoś strzelać, to każdy nosem kręci. Tak samo jak i szacować jakieś straty, to jest z tym w ogóle porażka. U nas też w tym roku były szkody w pszenicy, w rzepaku, ale powiem wam, że w tym roku szło się dogadać.
Wszystko rozwiało w pizdu, nie?
Szło się dogadać i zapłacili w miarę. I ostatnio widziałem, że ostatni vlog się spodobał. Wielkie podziękowania dla Marka, że miał chęci nagrać tego vloga. Bo naprawdę dobrze gadał, samą prawdę powiedział.
Bliżej, bliżej środka, żeby to tak nie ten, bo się rozjeżdża kupa, żeby Jarek mnie tam nie udusił czasem.
Bardzo fajna organizacja dzisiaj jest. Ugniatający na pryzmie też ma CB. I fajnie przed wjazdem na pryzmę informuje, na którą stronę chce. I robota elegancko idzie. Dzisiaj ponad 10 hektarów jest misja do skoszenia. Więc jest co robić. Robota idzie. Co tu dużo gadać. Bardzo dobra robota jest. Pogoda, jak widzicie, dzisiaj 1 październik. Pogoda elegancka. Praktycznie pogoda jak na wiosnę. Michał już sypie. Zobaczcie, jaka to jest piękna robota. Rozsypuje wałeczki z tyłu. Lepsza akcja niż na Bednarach. No i też bym chciał podziękować każdemu z osobna, kto podeszedł do nas na Bednarach, zbił z nami piątkę, zrobił sobie z nami zdjęcie. Naprawdę miło się spotyka właśnie takich ludzi, którzy podejdą, pogadają chwilę, się pośmieją, zdjęcie sobie zrobią, zbiją pionę. To jest naprawdę coś pięknego. Dobra, zawracamy. Takie tereny trochę górzyste, więc jest trochę strach, ale damy radę.
Tak jak Marek mówił, będzie następny vlog z koszenia kukurydzy na ziarno, bo on ma problem właśnie z przystawką, bo jest bardzo słabo z dostępnością części. Może ktoś pomoże. Zobaczymy może, jak to Marek mówił, siła internetu. No zobaczymy, na pewno vloga nagramy z nim. Jak się wam spodobało. Może mi się też uda, może uzgodnię to z Markiem i nagramy na wiosnę jakiś siew kukurydzy, bo też mają siewnik już drugi sezon teraz będzie na wiosnę, więc będzie co nagrywać. New Hollandy też są pięknie, pięknie się prezentują, więc na filmach też będzie coś innego niż wszystkie filmy u mnie nagrywane. Zawsze, zawsze coś innego, zawsze jakaś inna akcja, inne sprzęty. No i oczywiście jak będziecie chcieli, to będzie więcej vlogów właśnie z Markiem, bo naprawdę fajnie gada. Widziałem, że wam się to spodobało. No i Markowi też, bo ucieszony, uśmiech od ucha do ucha, że może sobie nagrać vloga, się wygadać. Ktoś może to w końcu posłuchać. No i co, zaraz mam pełno, za chwilę jedziemy na pryzmę. Na pryzmie ugniata Valtra, ładnie z przodu ma szuflę do śniegu, czy tam do pryzmy, jak to uważa. Z tyłu ma też walec. Zobaczycie, jak to fajnie robotę robi. Jedziemy sobie na pryzmę. Pryzma dosyć długa. Kosimy u wuja brata. Miejscowość. Kurde, jak to miejscowość miała? Obrowo. Chwilę poczekamy, niech sobie rozepchnie. Wtedy wjedziemy. Naprawdę, na pryzmie też robi robotę ogaryna, blisko tutaj jest pole. Na bieżąco jest ugniecione, rozepchnięte, więc to robota ładnie idzie, maszyna cały czas idzie. Ale jeszcze są dwa kawałki trochę dalej, więc też będzie miał więcej czasu na pryzmie. Co tu dużo gadać, robota idzie.
Dobra, wjeżdżamy sobie. Zobaczcie, jak ta pryzma jest fajnie zagęszczona. Wcale nie muszę tam za dużo cudować, żeby wjeżdżać. No na razie jest mała, nie ma co tutaj za dużo gadać. Później będzie większa, bo to jednak jest ponad 10 hektarów. To pryzma trochę da. Widzicie, zeszłoroczna jeszcze jest. I rozsypuję na całą pryzmę, tak jak sami wiecie, żeby miał jak najmniej rozgniatywania. To elegancko rozściela. No i tutaj też wielkie podziękowania dla Michała, że chcieli, żebym ja im pomagał właśnie w tym roku wozić kukurydzę. Bardzo fajna akcja. Dużo ludzi się pozna po gospodarzach. Fajnie, pozytywnie. Zawsze jakaś beka jest na polu. Zawsze jakaś tam odskocznia od innej roboty jest. A u nas siewy skończone. Jeszcze tylko trzeba grykę wykosić. I można powiedzieć, że już powoli, powoli zbliżamy się do takiego bardziej luźniejszego czasu. Czyli czas zimowy, czas przeglądów maszyn, czas jakichś tam napraw, które wyskoczyły w sezonie. No i też czas w końcu na odpoczynek jakiś tam po sezonie. A w listopadzie się wybieram w góry, jadę z Martą w góry na tydzień, odpocząć sobie, trochę pozwiedzać. Bo naprawdę rolnik też nie ma tam zbytnio za dużego czasu, żeby w tym roku sobie odpocząć. A jednak ta zima jest i trzeba to wykorzystać, ten wolny czas. Walterka się ładnie prezentuje, niebieska. Robi robotę. No luks robota, co tu dużo gadać, tego. Sypie Michała, tego. Sieczkarnia idzie, tego. Jestem zadowolony. No i kosimy dalej, mordeczki. Im dalej się posuwamy, tym bardziej są większe szkody zrobione przez dziki czy tam jelenie. I chciałbym teraz poruszyć taki trochę przykry temat, bo w okolicy Krzysia z ekipy Mafii Solec spaliło się gospodarstwo. Jak widzieliście, może jak kto obserwuje moją stronkę na Facebooku, to dodałem, udostępniłem. Widzieliście może zdjęcia. W linku będzie, znaczy w opisie będzie link do zbiórki, bo naprawdę praktycznie spaliło się całe gospodarstwo.
Straty są bardzo duże. Zaczął się, z tego co słyszałem, pożar od suszarni i szło po kolei budynkami. Straty są bardzo duże. Traktor, ciężarówka z naczepą, nawozy, paliwo, bo chłopaki sobie już robili zapasy, bo widzieli, że nawozy i paliwa drożeją. Wszystko poszło z dymem i straty są naprawdę szacowane w milionach. I tutaj proszę was też o pomoc, żebyście tam jakiś tam swój grosz dorzucili. Naprawdę każda pomoc się liczy, każdy grosz się liczy. Każdego może to spotkać, bo jak jest pożar, to naprawdę są straty bardzo duże. I link macie w opisie, tam jest zrzutka. Jak możecie, to dorzućcie swój grosz. No i widzicie, no kosimy dalej. Pogoda dzisiaj piękna. Gospodarz chyba pogoda dzisiaj zamówił. Pryzma też już się robi coraz większa. Większy kawałek zaraz będzie wykoszony. Tutaj zostaje jeszcze taki mniejszy kawałek. I no luks robota, no co tu dużo gadać, no. Jestem zadowolony. <laughs> No nic, no kosimy dalej. Mam nadzieję, że vlog się spodobał. Myślę, że następny vlog już będzie z koszenia kukurydzy na ziarno z Markiem. No nic, no żegnam się z wami. Łapeczki w górę, komentarz mile widziany. Trzymajcie się, na razie, do następnego razu, cześć.